Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was na vlogmas dzień 8. Zaczniemy może na początek od otwarcia kalendarzy. Blaneczka się bawi pędzlami, więc pewnie będzie hałasować, ale ja szybciutko tutaj nagram. Maxa akurat w domu nie ma, więc chcę nadrobić. Troszeczkę później dzisiaj zaczęłam nagrywać. Rano po prostu odpoczywaliśmy. Ja troszeczkę sprzątałam i nie miałam na to czasu, żeby złapać aparat i nagrywać. Co my tutaj mamy? Mam tutaj coś do czyszczenia, znaczy do czyszczenia twarzy, pianka jakaś, coś takiego. Nie chcę się fokusować, nie wiem, o co chodzi z tym moim aparatem. I chyba Max wrócił, bo zrobił się przeciąg. Myślę, że możemy to dzisiaj nawet przetestować i zaraz zobaczymy, co mam w moim ulubionym kalendarzu. Blaniu, ciszej kochanie, dlaczego ja Ci dałam te pędzle? I w ósemeczce dzisiaj mamy jakiś duży produkt. A jest to. Teraz sprawdzimy. I co my tutaj mamy? Jakiś taki balsam do ciała. Zaraz zobaczymy, jak pachnie. Wygląda on tak. Piękne opakowanie. O. Zapach przepiękny. Bardzo kobiecy, taki delikatny. Super. Cieszę się mega z tych produktów. Dzisiaj na pewno się tym wysmaruję, to też przetestujemy i dam Wam znać, co o tym myślę. I tak, teraz zabieram Was do kuchni, będziemy robić sushi. Później pokażę Wam, jak to sushi wygląda. Przetestujemy też na Emilii może, bo ona jadła ze mną już kiedyś prawdziwe sushi, więc będzie wiedziała, jak mniej więcej powinno smakować. I tak, i odezwę się do Was za chwilę. Ok, zabieram się za moje pierwsze w życiu prawdziwe sushi. Trzymajcie za mnie kciuki. Dzisiaj będziemy robić te z ogórkiem i łososiem, ale będę miała łososia wędzonego. Nie będę otwierała tego surowego, po prostu zrobię z tym, który mam tutaj i zrobimy może te. Nie mam niestety papryki więc i szczypiorku, więc ten będą takie oszukane. No ale zobaczymy. Planuję wykorzystać wszystko, co dzisiaj tutaj mam. Poczęstuję u góry Emilę i Maxa mamę i będziemy sobie próbować. Mam nadzieję, że wyjdą pyszne. Mam wodę, paluszki, ogórek, sezam, łososia wędzonego, serek Philadelphia, ryż już jest ugotowany. Ugotowałam dwie szklanki ryżu i dodałam do tego ten sos. I tutaj było, że potrzeba 3 łyżeczki tego sosu na szklankę ryżu, więc dodałam tutaj 6 łyżeczek i zobaczymy. Zabieram się za zwijanie. Trzymajcie za mnie kciuki. Pierwsza rolka jest już skończona. Zrobiłam ją z ogórkiem i serkiem plus ten paluszek krabowy. Troszeczkę wypłynął mi serek, źle go nałożyłam, ale i tak wygląda pięknie. Emila przyszła mi pomóc nagrać jakieś przebitki, więc może coś zaraz zobaczycie, jak mi idzie z tymi rolkami. Tak wygląda skończone sushi. Smakowałam już jeden kawałek i powiem Wam szczerze, że jest rewelacyjne. Naprawdę bardzo się cieszę, że mi tak super wyszło. Jeszcze tylko nie potrafiłam do końca odmierzyć ilość składników do ryżu i niektóre wychodziły takie mniej ryżowe, inne bardziej ryżowe. No troszeczkę jeszcze tutaj szalałam, ale myślę, że to kwestia nauki i naprawdę będę robiła identyczne, piękne. Jestem z siebie bardzo, bardzo dumna. Biorę teraz talerz, idę poczęstować u góry. Zobaczymy, co powie Emila, bo ona już jadła takie prawdziwe sushi ze mną w restauracji, więc zobaczymy, jak jej reakcja, jaka jej będzie ocena na moje. Dobra, Emila, dawaj. Pierwszy test sushi. No. <laughs> Już jadłaś takie, nie? Prawdziwe, dlatego teraz czekamy na twoją opinię. <laughs> Dawaj. Wygląda ładnie. To jest ten taki testowy talerz. Drugi jest taki, wiesz, ładny do zdjęć. I jak?
Dobre.
Dobre?
Mhm.
I tak samo smakuje jak tamto?
Mhm.
Też tak myślę, nie? Niektóre są podobne. Dobra, idziemy teraz do mamy. Sushi zrobione, wyszło przepysznie. Jestem z siebie bardzo, bardzo dumna. Ja teraz będę tutaj karmić Blaneczkę i położę ją spać, a wtedy do Was się odezwę już tak na spokojnie, bo ona jest strasznie marudna i nie chcę jej tutaj dłużej męczyć, bo cały czas marudzi, płacze, przewraca się już i no po prostu jest zmęczona, dlatego za chwilę wracam. Blaneczka już ululana, będzie spała teraz pewnie z godzinkę. Oliwcia też już zasnęła i Oliwka już będzie spała raczej do rana. Blaneczka jednak się obudzi, tak myślę, że no za godzinę, półtorej i wtedy jeszcze będzie ciągnąć do późnego wieczoru.
Dlatego ja w tym czasie, kiedy ona śpi, zrobię sobie moje pazury. Dawno nie robiłam. Są takie brzydkie, zwykłe, przezroczyste i po prostu stwierdziłam, że zrobię sobie jakieś takie czerwone, świąteczne, jak na vlogmas przystało, więc zaraz Wam coś pokażę. Może też poszaleję z jakimś zdobieniem, jak będzie czas. To zależy jeszcze od tego, kiedy wróci Max, bo chciałabym, żeby zajął się Blanką, gdybym nie zdążyła zrobić tego w trakcie jej drzemki. Pokażę Wam teraz, jak wygląda moje stanowisko pracy. Piękna choinka, świeczuszka. Przyniosłam sobie też sushi z naklejką oliwki na sosie. I tutaj mam zestaw, zaraz jeszcze wyciągnę wszystkie przybory do skórek. Muszę sobie je przygotować, opiłuję i wtedy już pomaluję pazurki. I wybrałam sobie trzy kolory, nie wiem jeszcze na co się zdecyduję, ale pokażę Wam później efekt końcowy. I teraz tak przed chwilą się śmiałam, że fajnie by było, gdyby w kalendarzu trafił mi się pilniczek, bo moje już wymagają wymiany. Chodź, ocenisz.
Nie wiem, czy Polska jest na to gotowa, żebym ja to zobaczył.
No zobacz.
Mikoszewo myślę, że tak. Olek, jaki to jest efekt? Syrena?
Nie ma żadnego efektu, to jest taki lakier po prostu.
Czy to jest... Czy rubin?
Świąteczny. Ładny?
Rubin w świetle gwiazd? Czy jaki to jest? Czy gwiazdy w świetle rubinu, czy co?
Tato, nie rób tak, Blanka robi paznokcie. No, wkładamy.
Proszę włożyć.
O, ale się boi, zobacz.
Blanka, nie daj się, nie wkładaj tam. Matka cię w konia robi.
Ale, o, patrz, włożyła. Ale kto to pazurki robi?
Super! Ok, pazurki są skończone, wyglądają tak, bardzo podoba mi się taki świąteczny kolor. Nałożyłam właśnie na ciało ten balsam z Rituals i jestem zachwycona tym, jak to pięknie pachnie, jaka skóra jest mięciutka po nim. I powiem Wam szczerze, że bardzo się cieszę, że kupiłam ten kalendarz z Rituals. Pewnie sama bym z siebie nie kupiła tych produktów, a w kalendarzu naprawdę udało mi się już poznać kilka super zapachów, kilka fajnych kosmetyków i na chwilę obecną jestem wielką fanką tej marki. Mam nadzieję, że już do końca grudnia będą tak samo fajne produkty jak do tej pory. A kuku! Cześć! A kuku! Kochani, ja już na dziś kończę tego vloga, idziemy już spać. Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zapraszam już jutro na kolejny dzień Vlogmas. Buziaki!